Siemanko, nazywam się HereiAm, witam was w reklamie serwera mojego Cheatshurt. Dlaczego taka nazwa? Bo u mnie będziesz mógł cheatować. No ale wiecie, że i tak wszyscy cheatują, więc stwierdziłem, że nie będę za to od razu karał, ale jak tam dostanę dwa nagrania, czy od kogoś na jednego gościa, to zbanuję go wtedy permanentnie i chciałem, żeby ten serwer był taki, wiecie, nie jak typowa razy piątka, tylko tak pomiędzy, łatwiejsza od razy piątki, czyli pomiędzy razy piątką typową, a razy 1000, czyli gdzieś pomiędzy, moja razy piątka Cheatshurt, żeby tam się znajdowała, czyli nie była zbyt trudna, ale też żeby nie była taka łatwa jak razy 1000 i tak chciałem taki serwer stworzyć pomiędzy. Dropu nie zmieniłem, jest razy 5. Z kitów trochę pozmieniałem, zmieniałem też również nagrody za automatyczne eventy, bo takie będą. Dodałem też kit do nazwy, czyli jak wcześniej był tylko roll na Legend World, także mapa Legend World, jak widzicie, wszystko jest to wszystko zrobione. Dodatkowo dodałem kolorowe ścianki, tylko nie ma tych ulepszonych niebieskich. Co jeszcze więcej chciałem wam powiedzieć, kit grupa jest taki fajny, że możecie sobie bazę zbudować właśnie z tych kolorowych ścianek. Pokażę wam za chwilę kity, ale chciałem tylko powiedzieć, że będzie losowanie rang, ale tych rang dużo nie będzie, bo ten serwer jest tak łatwy, że nie wiem, czy w ogóle sens jest w ogóle robić ten jakiekolwiek losowanie rang, bo naprawdę to się będzie tak łatwo wam grało. Mówię tak, wiecie, możecie pisać, że po co takie coś robisz, Hira, bo i tak wszyscy cheatują, a ty robisz jeszcze, żeby mogli bardziej. No właśnie to jest to, żeby na przykład jakiś chłop, kto nigdy nie używał bodzia i płacze, że go leją przez ścianę, żeby sobie na przykład tego bodzia zainstalował, sobie zobaczył na moim serwerze, albo jakiś ekip, który, nie wiem, będą się ścigali, kto kurwa lepszy, lepiej potrafi strzelać przez ścianę, albo szybciej skacze na DPH. Oczywiście strzelanie przez ścianę się dobrze cheatowanie, czyli te banowanie, że gościa przyłapie dwa razy, to dostanie bana, czy tam nagranie dwa razy, to też również się tyczy do auto BH, bo wiecie, jak mi ktoś przyjdzie pod rękę, jak będę robił event, nie wiem, czy w ogóle będzie dużo ludzi na serwerze, ale jeżeli będzie dużo ludzi i ktoś mi przyjdzie pod event PvP carry, będziemy napierdalał przez ścianę albo skaczał, kakał jak debil, no to dostanie po prostu bana, no bo wiadomo, nie, przy adminie takich rzeczy nie róbcie, bo nie potrzeba. Ja też nie będę do ludzi tepał, ani nie będę za kimś biegał, więc możecie sobie śmiało skakać, zajmować miejscówki na Legend Worldzie. Wiadomo, że ktoś mi napisze, że po co te kolorowe, jak tutaj masz takie wnęki, że niedozrajdowane, to właśnie po to jest, zwiększyłem drop ceg, czyli z rola macie więcej cegieł, tam, nie wiem, wylosujecie cekę, to nie będzie jedna, tylko dwie, więc tam nawet chyba trzy zwiększyłem, nie pamiętam właśnie jak w rolach zwiększyłem, ale wiem, że na pewno zwiększyłem kity, bo wam pokażę, że też są do kupienia inne. Ceny będą podane na grupie Steam i tak od razu mówię.
Za grupę Steam jest inny kit niż był dotychczas, bo był taki kit Legend, coś takiego jak VIP, a teraz za grupę Steam macie po prostu inny kit grupa, taki typowy kit grupa, znaczy typowy, jest trochę inny, trochę lepszy. I także za nazwę zamiast, oczywiście za grupę macie Rolinfamy też i za nazwę macie kita i rola, a kit jest taki jak kiedyś był na kit Legend, czyli typowy VIP z koszulką do bicia żony i pistoletem, ale u mnie zamiast koszulki do bicia żony jest szara kurtka i zamiast pistoletu jest pompa z 6 ammo. Takie też ułatwienie, bo mówię, nie chcę, żeby ten serwer był super taki typowo razy piątka, tylko taki łatwiejszy troszeczkę, żeby na chillaucie sobie pograć, jak ktoś kurwa będzie tutaj odpierdalał jakąś manianę przez ścianę napierdalał, to mówię, jeżeli ktoś mi nagranie nie da, nie wiem, 2 razy czy 3, żeby ludzie też nie płakali, bo mówię, to jest po to ten serwer stworzony, żeby ludzie się bawili właśnie bodziem, espem, nie wiem, chinolem, czy chuj wie innym, żeby się ludzie pobawili, że jak masz, posiadasz, to bijaj i się baw z ekipą, z ekipami, którzy to używają. Ja was nie będę za to specjalnie ścigał, ale mówię, jak będą nagrania i tam skargi na osobę, nie, dwa nagrania, dwa nagrania, dwa nagrania po prostu, albo ktoś będzie latał koło mnie jak debil na auto BH, albo po prostu strzelał mnie przez ścianę, to też zostanie banicję i ban będzie znowu ban na konto Steam, <laughs> więc i mazuje ci się ban po wipe'ie, czyli w następnym wipe'ie już nie masz bana i możesz dalej to robić. Tak jak mówiłem, po prostu stwierdziłem, że jeżeli mam iść w taką stronę, że ostro się brać za cheaterów, a to i potem kurwa, nie wiem, ban list jest kurwa 50 osób, zostaje, nie wiem, 10 na serwerze, to lepiej, żeby ci osoby to robili perfidnie i chuj i tyle, nie? Tak po prostu zrobiłem. No ale też nie ułatwiłem sprawy tymi kolorowymi ściankami, bo teraz, żeby zrajdować bazę, to będą cheaterzy będą musieli się trochę napocić, kurwa, nie tylko żelazo jebane, tylko oczywiście trochę będziecie musieli, kurwa, 5 sek na niebieską dać. Ale drobnie zwiększyłem, więc będzie trzeba też na razy piątce się nadrobić, żeby mieć te maszyny postawicie czy coś. Też tam zwiększyłem chyba kolorki, nie pamiętam, czy maszynę coś zwiększałem. Pokażę wam może szybko na szybko kity, oprócz tych start, pomoc, grup, start, pomoc, home jest taki sam jak typowy razy piątkach, jakieś tam kita 2 na 1 i tyle. Start jest typowy, taki jak na razy piątce, bo tego nie zwiększałem, bo po co? No po co, jak ludzie i tak będą wpisywać. Losowanie rangu mnie będzie na kanale o godzinie 14, a 15 web w niedzielę pierwszy. Mówię, dodawajcie się do grupy, bo dostaniecie takiego kita fajnego, już pokażę wam kit.
Grupa. Specjalnie Bora ubrałem, bo kit grupa jest obszerny, więc wpiszcie sobie tego kit grupa, jak już będziecie mieli plecak co najmniej, bo naprawdę jest obszerny. Macie tutaj kit grupę, już wam pokażę. Tak wygląda kit grupa. No i myślę, że chyba ok, możecie sobie zbudować bazę taką, wiecie, z kolorowych ścianek, żeby wam nie zrajdowali. No i tam schowki i tak dalej. No taki typowy, trzy totemy. Mówię, nie chciałem, żeby specjalnie, żeby to było super łatwe, ale też, żeby nie było tak jak na piątce, żeby to był jeszcze łatwiejszy serwer. I serwer zapłacony jeszcze na 24 dni, na tyle dostaniecie VIP-a, jak kupicie jakąś rangę płatną, a rangi płatne wyglądają tak, bo zwiększyłem tylko w nich ceki. Czyli tak jak by było na Legend World, tylko zwiększyłem ceki i deto, więc po prostu sobie zobaczcie. I to będą tanie, bo chyba za SVP 10 zł. Nie wiem, jeszcze cennik jeszcze nie podaję wam na grupie, zobaczycie. Grupę bardziej obserwujcie, bo na grupie będę wypisywał dokładnie, jaki będzie cennik. Jeszcze się zastanawiam nad tym. Pamiętajcie, jak będziecie chcieli grać na tym serwerze i chcecie, żeby taki serwer jeszcze trwał, bo wam się będzie podobała taka gra właśnie na takim serwerze, to od was zależy, co dalej. Czy będzie przedłużany miesiąc, czyli jak wy kupicie rangę, to ja przedłużę go i będziecie mogli dalej sobie grać i wipe będę robił i będziecie mogli sobie pograć. Więc mówię, jakoś tutaj, wiecie, nie spinałem dupki, żeby nie zależało mi tak na tworzeniu tego serwera jak kiedyś na Legend Worldzie, o tak powiem. Ale że było dużo pytań, czy otwieram jakiś serwer, więc taki otworzyłem. Mówię, niektórym może to się nie podobać, ale tak mówiłem, że tak wszyscy cheatują, więc po to takie gadanie. Dobra, clear. A to fajnie pisałem clear. Clear. Kit z VIP. Z VIP prezentuje się tak. Czyli dodałem zamiast tam jedna ceka chyba było i 2 deto, czy tam 3, to macie 5, 5. Clear. Cennik, mówię, będzie podany na grupie, się zastanowię, bo jeszcze nie wiem. Serwer jeszcze na ten dzień dzisiejszy jeszcze wymaga takich małych kosmetycznych zmian. Dobra, clear. Kit, kit, VIP. Dobra, macie tutaj 10, 10, czyli tak jak było u mnie w sponsorze, tutaj macie już w VIP-ie. Ale mówię, tak resztę itemów niech zostanie tak, bo myślę, że i tak drop tutaj na razy piątce i ten. No i mówię, z eventów automatycznych zwiększyłem też również nagrody za ceki, na przykład na PUBG i za PvPS macie zamiast jednej ceki, Czy tam 3 ceki były, <laughs> czyli 3 ceki były, to macie 5, czyli osoba wygrywa 5 cek zamiast 3, a za Event Cards każda osoba wygrywała po jednej C4, to teraz każda osoba wygra po 3 C4, więc chyba jest fajnie. Mówię, bo jak już będą te ścianki prowadzone kolorowe, to lepiej, żeby tych C, D to lepiej dropiło więcej. Drop D to też nie zwiększyłem na hangarek, jest taki jaki był. Też mówię, żeby taki nie było za łatwo, ani za trudno, takie pół na pół, wiecie o co chodzi. Teraz kit sponsor wam pokażę. Warto kupować rangi, rangi nadawane są na razie na te 20 chyba 2 dni będą nadawane, ale jak przedłużycie serwer i widzę, że dużo będzie osób tych rang kupywać, to przedłużę jeszcze o miesiąc, to wam przedłużę do 30 dni, więc spokojnie. Zobaczymy po prostu, jak ktoś będzie chciał oczywiście kupić, zachęcam. Clear strony, ruletek tego typu nie ma, jest tylko grupa, tam się dowiecie wszystkiego. No i ode mnie pisząc mi na Steamie, czy tam na wbijając na TeamSpeaka. Oczywiście żadnych biedronków i innych kurwa nie chcę widzieć na TeamSpeaku, pytając się, dasz mi rangę admina, albo nie wiem, coś takiego, niech mi nawet nie wbija, bo po co. Jeszcze pokażę wam kit sponsor. Kit sponsor. No mówię, za dużo nie zmieniłem, zmieniłem tylko ilość cek, a tak jest wszystko jak było. Ja nie wiem, czy te strzały nie wyjebać jeszcze, te, po co tyle strzałów wam i w ogóle. No jest wszystko tak jak mówię, wszystko zmienione, tylko to płatne. Oczywiście będę losował rank, tych rank będzie także dwa VIPy, chyba dwa VIPy, jeden sponsor. Więcej tych rank nie będę wam losował ruletek, mówię, już u mnie nie ma na serwerze. Także nie wiem, ja bym chcę zaprosić na serwer, zobaczymy, czy będziecie chcieli grać. Pierwszy wipe w niedzielę o 15, będą czwartki i w niedzielę wipe o godzinie 15. Ja się żegnam. Napiszcie w komentarzu, czy taki pomysł na taki właśnie serwis jest dobry, czy nie. Ja wiem, że byście woleli ode mnie typową razy piątkę, ale już w typowej razy piątce no nie chce mi się bawić. Tutaj nie wiem, jak będzie, mówię, full serwer, to zrobię wam event PvP kara, jak nie będzie, no i tam będą jakieś magazyny wam zrobię. Też nie wiem, czy będzie jakiś administrator oprócz mnie, bo nie wiem, czy na takim serwerze, bo to jest, ja traktuję ten serwer prawie jak razy 1000, że tam po prostu, wiecie. No tu będzie tak łatwo wszystko, że no, może nie tak łatwo jak na razy 1000, ale no tutaj będziemy mogli się fajnie pobawić i naprawdę, tak jak mówię, jak mi ktoś da dwa nagrania na jednego gościa, który czytuje, dwa różne oczywiście, to zbanuję, a tak to tam niech sobie biega na auto BH, zajmuje sobie miejscówki na auto BH, oczywiście koło mnie, żeby nie biegał, więc patrzcie sobie na tych playersach, czy ja tam gdzieś kurwa nie śmigam, bo jak was zauważę, dostacie banicję, a jak nie, no to tam latajcie do woli. Po to jest ten serwer stworzony.
No i zapraszam na niedzielę o godzinie 15 na Wipe'a, a o godzinie 14. Ja jeszcze tutaj IP jeszcze nie podaję na grupie, ale grupę macie, link do grupy macie w opisie filmu. No i to tyle ode mnie. Elo.